Yerba Mate Recenzje, witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku będę recenzował yerba mate Aguantadora Tradicional, która już była na moim kanale, jednak tym różni się od swojej poprzedniczki, że w prawym górnym rogu możecie zobaczyć naklejkę plus energia. Naklejka ta oznacza, że yerba ta powstała w nieco innym procesie niż swoja poprzedniczka, czyli zwykła Tradicional. Yerbę tą możecie zakupić m.in. na UN Mate w cenie w tej chwili pod koniec marca 14,99 za pół kilograma i od razu Wam mówię, że za tą cenę kupujcie w ciemno, natomiast w standardowej cenie kosztuje ona 23,90. Dlaczego jest to plus energia? Ponieważ yerba ta, w przeciwieństwie do zwykłej Tradicional, powstała po przesunięciu zbiorów samego ostrokrzewu paragwajskiego na nieco gorętszą porę, ponieważ zazwyczaj yerby zbiera się od marca do października. Surowiec na tą yerbę został zebrany podczas argentyńskiego lata. Było to podyktowane m.in. współpracą właśnie z UN Mate, którą możecie znaleźć na karcie produktowej Aguantadory u nich w sklepie, polegającą na tym, że po prostu UN Mate dało znać Aguantadorze, że polscy użytkownicy poszukują czegoś mocniejszego, natomiast Aguantadora chciała pozostawić, jakby zachować ten swój smak i dzięki temu doszli do jakiegoś kompromisu, ponieważ yerba zebrana zbyt późno lub też zbyt wcześnie mogłaby mieć nieco inny smak, no i Aguantadora musiałaby rzeczywiście wypuścić taką nową linię smakową, wśród której znajdziecie również, z tego co zauważyłem na stronie Aguantadory, yerbę półsłodką, która jest od razu standardowo doprawiona słodzikami. Jest to Aguantadora w granatowym opakowaniu, prezentowana z tyłu. Obok niej znajdują się również pozostałe produkty Aguantadory, które miałem przyjemność recenzować, czyli m.in. Aguantadora con Hierbas, Suave, Terere czy zwykła Tradicional. Wracając do samej Aguantadory. Na opakowaniu znajduje się również zawartość kofeiny. <clears throat> I ta zawartość kofeiny na tym opakowaniu, jak wejdziecie na mojego Facebooka, znajdziecie zdjęcie naklejki od UN Mate, a także znajdziecie zdjęcie informacji, która znajdowała się pod tą naklejką. I na naklejce mieliśmy taką informację, że w yerbie tej znajduje się 220 mg kofeiny w naparze przygotowanym z 50 g suszu przelanej wodą o pojemności 500 ml o temperaturze 70 stopni.
Tutaj mamy plus energia, czyli tej kofeiny powinno być nieco więcej. Natomiast pod naklejką była informacja, taka jaka znajdowała się na zwykłej Aguantadorze Tradicional, że zawartość kofeiny w tej yerbie wynosi 220 mg w naparze przygotowanym z 50 g suszu z wody o temperaturze 70 stopni, ale której objętość wynosiła nie 500 ml, a 200 ml. Więc tutaj bez problemu można założyć, że tej kofeiny jest nieco więcej, że tej kofeiny jest około powiedzmy 440 mg w naparze przygotowanym z takiej standardowej ilości wody, czyli powiedzmy 500 ml. Więc czy yerba ta jakoś wyjątkowo ma zawartość tej kofeiny? No powiedziałbym raczej, że jest to standardowa zawartość tej kofeiny. Ta plus energia, nie chciałbym powiedzieć, że jest to chwyt marketingowy, ale bardzo mocno na to wygląda. O tym, czy mocniej yerba ta pobudza, powiem w dalszej części recenzji. Natomiast przechodząc do samego opakowania, nie różni się ono właściwie niczym od opakowania Tradicional, oprócz tego, że umieszczono po prostu na niej w prawym górnym rogu naklejkę plus energia, która zresztą jest naklejką, a nie jest przeprojektowanym opakowaniem, więc po zdjęciu tej naklejki nie różniłaby się ona niczym od Aguantadory Tradicional. O samej spółdzielni Monte Carlo nie chciałbym za dużo opowiadać, ponieważ powstał specjalny odcinek o tej spółdzielni. Przypomnę tylko takie najważniejsze informacje. Monte Carlo, założona przez niemieckich imigrantów około 1930 roku, pierwsze uprawy w prowincji Misiones. Oprócz Aguantadory produkuje również yerby pod szyldem Sinceridad i Pampa Organica. Jeśli zaś chodzi o samą Aguantadorę, no to mamy tutaj do czynienia z produktem Sin Humo, czyli produktem, który po zbiorze przechodzi przez ogień. Jest po prostu ta yerba jakby podprażona, ale późniejszy proces produkcji odbywa się bez dymu, czyli mamy do czynienia z yerbą Sin Humo, polegający na jej suszeniu przez około 6-8 godzin nawiewem z gorącym powietrzem. Następnie yerba jest leżakowana przez około 18 miesięcy, żeby te wszystkie kwasy organiczne, wszystkie smaki się zrównoważyły, żebyśmy nie mieli do czynienia z produktem takim, można powiedzieć, świeżym, w którym mógłby być bardzo, który mógłby posiadać bardzo różne smaki w zależności od pakowania, tak naprawdę ten smak mógłby być inny. O cenie już powiedziałem, o okresie zbiorów też powiedziałem, więc przechodzimy do oceny zapachu. Jeszcze też jedna ważna rzecz. Yerba wolna od glutenu, bardzo fajnie zapakowana, opakowanie trwałe, od góry zamknięte kartonikiem.
Jeśli chodzi o zapach, wydaje się on dość słodki, taki słodowo-zbożowy. Pachnie ta yerba bardzo zachęcająco, prawidłowo, więc przechodzimy do oceny jej wyglądu. Obejrzyjmy, jak wygląda susz Aguantadory Energia Plus. Oprócz samego skrzydeł peruwiańskiego nie powinniśmy niczego dodatkowego doszukiwać, ponieważ w przeciwieństwie do pozostałych yerb, które mają zawierać większą ilość kofeiny, Aguantadora nie jest wzmacniana ani guaraną, ani niczym innym, jest po prostu zbierana w okresie letnim, podobnie nieco jak Taragui Energia, więc powinniśmy ją oceniać jako zwykłą yerbę argentyńską. Jak na yerbę argentyńską wydaje się ona dość drobno zmielona, natomiast najważniejsze jest to, że nie ma tutaj za dużo pyłu. Tak jak widzicie, jak tutaj przesuwam, to całość przesuwa się dość zgrabnie, nie pozostaje jakaś duża ilość pyłu, więc nie powinno sprawiać trudności jej picie. Jeśli chodzi o listki, są bardzo drobno pokrojone, ale też zdarzają się również bardziej zmielone, więc tutaj listki nie mają raczej regularnej wielkości. Można by to uznać jako minus. Jeśli chodzi zaś o patyczki, to znajdują się tutaj patyczki raczej krótkie niż długie, choć również takie znajdziemy, tak jak na przykład tutaj. Znalazłem jeden długi patyczek, tutaj mam drugi, natomiast są to naprawdę pojedyncze sztuki, ponieważ w większości mamy do czynienia raczej z takimi krótkimi patyczkami, jak tutaj możecie zobaczyć, więc zobaczymy, jak to będzie się przekładało na smak. Drobno zmielone listki powinny przełożyć się na szybko uwalniany smak, również w formie terere, no ale to ocenimy już za chwilę. Swoją yerbę już przygotowałem. Przygotowałem ją w zwykłym naczynku, znaczy w zwykłym, w starym naczynku, ponieważ jeśli śledzicie Facebooka, no to wiecie, że na testach mam również Pampeano z Palo Santo, natomiast daje ono tak żywicą, że nie chciałem, żeby zakłóciło mi odbiór samego smaku tej yerby. Piłem ją, dzisiaj piję ją w klasycznej formie, czyli zalewaną ciepłą wodą, natomiast piłem ją również w formie terere i w formie terere yerba ta również daje radę. Tak jak widzieliście, jest ona dość drobno zmielona jak na yerbę argentyńską, więc dość szybko uwalnia smak. W terere to są nuty takie dość ciepłe, więc ja z tą yerbą mam problem, żeby pić ją w formie terere, ponieważ to są dość ciepłe smaki, takie słodowe, właśnie zbożowe. Dlatego raczej polecam ją pić na ciepło. No i przechodzę do oceny przede wszystkim właśnie tego smaku na ciepło.
Yerba ta, podobnie tak jak yerba tradicional, jest przede wszystkim bardzo taka sycąca w smaku, pozostaje długo z nami na kubkach smakowych. Jest to raczej yerba słodka niż kwaskowata, w ogóle nie czuć tutaj nut kwaskowatych, <clears throat> więc jest to yerba słodka. Czuć tutaj smaki właśnie takie słodowe, zbożowe. Goryczka jest umiarkowana, więc tą yerbę można by polecić bez problemu osobom początkującym, które chciałyby się przekonać, jak smakuje po prostu yerba. Jest to klasyczna argentyńska yerba, bardzo dobrej jakości. I nic więcej w sumie nie można powiedzieć o tej yerbie, ponieważ nie jest ona jakaś też rewelacyjna, jeśli chodzi o odkrycie kubków smakowych. Jest to po prostu dobra yerba. Jeśli chodzi o wypłukiwanie się, spełnia również swoją rolę, znaczy swoją rolę, nie wypłukuje się zbyt szybko, nie wypłukuje się również jakoś wyjątkowo długo. Myślę, że około litra wody przez takie naczynko można sobie zalać i spokojnie popijać. Jeśli zaś chodzi o to pobudzenie i różnicę pomiędzy Traditional a Energią Plus. Jeśli chodzi o smak, nie rozpoznałbym tych yerb oddzielnie pomiędzy zwykłą Aguantadorą Traditional a Aguantadorą Traditional Energia Plus. No byłoby to prawdopodobnie nie do rozróżnienia. Wydaje mi się, że ta yerba Energia Plus jest nieco troszeczkę słodsza. Natomiast żeby to stwierdzić, musiałbym mieć tę yerbę obok siebie i opieram się tutaj tylko i wyłącznie na swojej poprzedniej recenzji, jak i jakiejś tam pamięci smaków i notatkach, które gdzieś tam sobie robię po zeszytach przed nagrywaniem odcinków i do których spoglądam przed oceną yerby. Natomiast jeśli chodzi o pobudzenie, no yerba ta wypita nawet do godziny 20 nie sprawi, że będziecie mieli problem z zaśnięciem. Wieczór przed nagrywaniem tej yerby zresztą zaczynałem ją pić około godziny 20 i już naprawdę koło północy przysypiałem, już zamykały mi się oczy, musiałem iść spać. Pomimo tego, że metabolizm kofeiny trwa około 6-8 godzin, oczywiście w zależności od cech osobniczych. Jeśli chodzi o pobudzenie, czy yerbę tą poleciłbym osobom, które poszukują pobudzenia? No jeśli poszukują pobudzenia, no to takie osoby powinny spróbować każdej yerby, która będzie im to obiecywała. Ja nie jestem zwolennikiem takiego podejścia, natomiast oceniając tą yerbę w takiej skali ogólnej, jest to yerba bardzo dobra, wysokiej jakości, bardzo z intensywnym smakiem, wysycającym takie kubki smakowe, długo pozostającym na języku, więc nie trzeba jej co chwilę popijać. Yerba bardzo słodka w smaku, ciepła w odbiorze ze względu na te nuty takie słodowo-zbożowe, bezdymna, nie czuć tutaj dymu, łagodna, ponieważ nie ma tutaj dużej goryczki, jest oczywiście gorzka, ale tak jak yerba, przy czym tak jak wspomniałem, jest to yerba słodka, więc nada się dla osób początkujących i za 14,90, tyle ile teraz kosztuje, Jeśli lubicie, możecie pić yerby, tak że tak powiem, monotematycznie. Zrobiłbym sobie jej zapasy i pił długi czas, ponieważ no jest to yerba dobra. Także to tyle. W kolejnym odcinku będę recenzował Pampeano. Cześć! To chciałbym Cię zachęcić po prostu do subskrypcji, pozostawienia łapki w górę i polajkowania fanpage'a na Facebooku. Te informacje dają mi po prostu informację zwrotną, że mój kanał Ci się podoba i to, co robię, jest dla Ciebie wartościowe. Jeśli masz jakiekolwiek pytania związane z yerbą, zadaj je pod tym filmikiem lub napisz do mnie na fanpage'u na Facebooku. Cześć!